Cześć, dzisiaj przyszykujemy kurczaka w cieście, zabieramy się do pracy. Rozgrzeję sobie olej, w którym będę smażył naszego kurczaka. Potrzebna nam pierś z kurczaka, którą pokroję na cztery takie części. W sumie może na trzy będą równe. Mam tutaj gotową mieszankę chińską i natrę. Kurczak doprawiony, zabieramy się za ciasto. Potrzebujemy jedno jajko. Czekaj. Odrobinę wody. Podsypię trochę mieszanki. I teraz pół na pół mąki pszennej i ziemniaczanej. Zacznę od pszennej. Ciasto mamy gotowe. Wrzucamy naszego kurczaka. Możecie go sobie pokroić na mniejsze kawałki, jeśli chcecie takie na raz. Ja nie chcę na raz, więc nie pokroiłem na mniejsze. I smażymy na złoty kolor. Kurczak nam się usmażył. Teraz go odsączę z nadmiaru tłuszczu. Podamy go z ryżem i z dwoma sosami. Kurczak gotowy, życzę smacznego.